Legiony to żołnierska nuta, legiony to wiarny
Grupa trzymająca władzę.
To przedmiot licznych dowcipów, kalamburów w kabaretach. Grupę poręcznie określono mianem grupy pułkowników. Poręcznie, bo nie wszystko byli to pułkownicy, ale w większości rzeczywiście składała się z oficerów, tak naprawdę cywilów, którzy poszli do legionów, zdobyli sobie szlify oficerskie, przewalczyli dwudziesty rok, ale byli tak naprawdę w głębi duszy cywilami. Zatem grupa składała się z przedstawicieli tych obydwu grup, z większą uwagą na pierwszej. W jej skład wchodzili między innymi późniejszy premier Leon Kozłowski, archeolog, niewojskowy, Stanisław Car, prawnik, niewojskowy, ale wielu wojskowych ze stopniami pułkownik Józef Beck, minister spraw zagranicznych, Kazimierz Świtalski, pułkownik, dwukrotny premier, wojewoda krakowski, Ignacy Matuszewski, pułkownik, Bogusław Miedziński, pułkownik, bracia Jędrzejewiczowie, też oficerowie. Można dodać jeszcze kilka nazwisk, ale widzicie Państwo z grubsza, jak wyglądała, jak kształtowała się ta grupa. To byli ludzie, jeszcze dodajmy więcej, którzy w wojsku przeszli zazwyczaj przez wywiad, przez oddział drugi, w każdym mieli takie związki czy powiązania. Mieli dość specyficzny sposób uprawiania polityki, widzenia świata w związku z tym, taki dość agenturalny i szpiegowski, także w odniesieniu do przeciwników. Bezwzględne metody, ciężkie ręce. Nie wymieniliśmy tutaj świadomie dwóch osób, dwóch najważniejszych, przynajmniej w okresie kształtowania grupy. Walery Sławek, sumienie marszałka Piłsudskiego, człowiek o krystalicznie czystych rękach, krystalicznie uczciwy. Gdyby stworzyć logo polityka poza wszelkimi podejrzeniami takiej przysłowiowej żony Cezara, to byłby nią w drugiej Rzeczpospolitej Walery Sławek, człowiek, który nigdy nie odniósł jakichkolwiek działalności, a działał różnej na najwyższych szczeblach jakichkolwiek korzyści osobistej. Był zresztą jedynym w gruncie rzeczy wtedy już, który potrafił niemal jak równy z równym kłócić się z Piłsudskim. Piłsudski pisał do niego na dedykację jednej z swoich książek. Pisał o pogniewanych oczach, przypominał, jak te pogniewane oczy przeradzały się w konflikty, przypominał, jak krzyczeli na siebie w jakichś sytuacjach. I był z nim na ty. Drugi obdarzony tym przywilejem to starszy od Sławka, tak zwany stary pan, wtedy Aleksander Prystor. Bardzo spokojny konserwatysta, także związany czy wywodzący się z P P S. Oczywiście grupa ta nie była partią polityczną, nie desygnowała swoich przywódców, ale była raczej grupą wymiany interesów, grupą wzajemnego wspierania interesów. Więcej, powstała dość szczególna instytucja w momencie kolejnych zmian rządów, instytucja lokatorów, czy zebrania lokatorów, zebrania wszystkich dotychczasowych pomajowych premierów. To bardzo ciekawa impreza, bo dawała wielu politykom z najwyższej półki możliwość wymiany zdań, kontaktu z kolegami, z którymi tak czy inaczej się w normalnych sytuacjach nie kontaktowali.
Pułkownicy rzeczywiście rządzili Polską. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Piłsudski był coraz starszy, a od pewnego momentu coraz bardziej chory. Im bardziej był chory, tym bardziej władza znajdowała się w ich rękach. A Piłsudczyków bała się lewica, dzięki ich bezwzględności bało się trochę Stronnictwo Ludowe, ale jednak byli i odgrywali decydujący wpływ na politykę. Oczywiście wewnętrzną przede wszystkim. W zagranicznej mieli swojego Becka, ale tutaj ich horyzonty nie sięgały. Chodziło im o stworzenie elastycznego systemu przekazywania, sprawowania władzy, o w gruncie rzeczy większe zaangażowanie społeczeństwa w budowę nowej, odnowionej Polski. Czy mógł znaleźć się w otoczeniu marszałka Piłsudskiego i wśród jego pułkowników jakiś agent? Moim zdaniem nie. Ale uwaga, uwaga, wiemy na pewno dzisiaj jedną rzecz. Że najwyższy rangą sowiecki agent uplasowany był w drugiej Rzeczpospolitej niezmiernie wysoko. Był to pułkownik Tadeusz Kobylański, zbyt mało ważny pułkownik, aby wchodzić w skład tej grupy, o której mówiłem, który dał się zwerbować wywiadowi sowieckiemu, a w latach trzydziestych był szefem Departamentu Wschodniego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przy wszystkich dążeniach do wzmocnienia władzy udało się w sąsiedztwie ministra Becka wyhodować znakomitego, kadrowego, niezwykle przydatnego dla oceny polityki światowej i polskiej agenta wywiadowi sowieckiemu.
Centrolew.
Cóż to za sytuacja dla parlamentarzysty? A to byli wszystko naprawdę parlamentarzyści z krwi i kości. Siedzi w parlamencie, w którym może zbudować, czy ma nawet stworzoną większość i nie ma żadnego wpływu na władzę. Ba na swój sposób musi się tej władzy obawiać, żeby się nie narazić zbyt ostrą wypowiedzią, żeby nie pociągnąć do odpowiedzialności do końca ministra finansów Gabriela Czechowicza, który wykładał pieniądze z kasy państwowej na B B W R, bo jak rozzłości Piłsudskiego, to będzie bardzo źle. Tego rodzaju postawa była szczególnie wyraźna, sytuacja szczególnie dojmująca dla przedstawicieli Polskiej Partii Socjalistycznej. Oni utożsamiali się z Daszyńskim, to był sztandar socjalizmu polskiego, obraźliwe określenia czy zachowania wobec Daszyńskiego przyjmowali do siebie. Ale co ważniejsze, oni byli tymi, którzy się najbardziej na zamachu zawiedli. Liczyli na socjalistę na czele państwa, który pociągnie daleko idące reformy społeczne. Zyskali polityka zachowawczego, który reform nie chciał, a ich działania w tym kierunku obiecywał powstrzymywać.
Innymi słowy, groźnego, naprawdę groźnego przeciwnika i przeciwnika ideowego. Bo, jak socjaliści zrozumieli po niewczasie, Piłsudski to dyktatura, a oni zwolennicy demokracji. Piłsudski to system bezklasowy czy ponadklasowy, oni wyznawcy teorii klasowej dziejów i tak dalej, i tak dalej. Co punkt programu to się nie zgadzał w praktyce. Aktywizowali się także chłopi. Chłopi przede wszystkim z poczucia zawodu. Władza przecież była w rękach Witosa. Witosa, który miał wielkie poważanie wśród chłopów i tego poważania nawet klęska w maju dwudziestego szóstego roku nie zmniejszyła. Także do koalicji przystąpiło lewicowe P S L Wyzwolenie, także przystąpiła Chrześcijańska Demokracja i Narodowa Partia Robotnicza. Czyli cała opozycja z wyjątkiem Narodowej Demokracji. Narodowa Demokracja pod przewodnictwem Dmowskiego odsunęła się od czynnej działalności i nie chciała wchodzić w konfigurację lewicową z powodów oczywistych i ideowych.
Żądanie nasze jest jedno. Usunięcie dyktatury i przywrócenie panowania prawa. W przeciwnym razie nie nastąpi żadne uspokojenie. Będą się zaostrzały dalej walki polityczne, będzie rosła nienawiść, będą się piętrzyły trudności gospodarcze, będą leżały odłogiem zagadnienia olbrzymie, społeczne, gospodarcze, ustrojowe, od których rozwiązania zależy jutro Rzeczypospolitej, jej postawa w świecie, utrzymanie jej niepodległości. System dyktatury prowadzi kraj do katastrofy. Czas skończyć.
Co zrobili ci opozycjoniści? Postanowili postraszyć rząd. Pomysł był dość wątpliwy, bo Piłsudski, o czym wiedział i Daszyński, i inni przywódcy, nie był człowiekiem strachliwym. A postraszenie polegało na zebraniu w Krakowie kongresu, wyprowadzenia na wielotysięczną manifestację jego zwolenników i podjęcie uchwał. Uchwały były bardzo bojowe, ale to tak jest, proszę Państwa, że uchwala się w życiu politycznym przedwyborczym bojowe hasła, których potem nikt w ogóle nie pamięta, że były w słowniku politycznym. Sądzę, że było taki tym razem. Wszystko to, o czym mówił Centrolew, to były głównie hasła, ale hasła brzmiące groźnie, bo hasła mogące doprowadzić do konfrontacji, do wojny domowej. Efekt był zdumiewający, którego przywódcy Centrolewu nie przewidzieli. Dekrety prezydenta, które pozwoliły aresztować całą czołówkę organizacji i osadzić ją w więzieniach. Trafił tam i Wincenty Witos, i liczni działacze socjalistyczni z Norbertem Barlickim i Adamem Ciołkoszem, i przywódca Narodowej Partii Robotniczej Popiel, i wreszcie Aleksander Dębski, jedyny człowiek związany z narodową demokracją w tym gronie. Ale była to czołówka opozycji. Czołówka poszła na razie do więzienia śledczego, więzienia śledczego B.
Do twierdzy w Brześciu nad Bugiem, której komendantem został sławny z ciężkiej ręki jeszcze z czasów Legionów pułkownik Wacław Kostek-Biernacki. Otóż Biernacki wprowadził tam dość nieludzki reżim, którego mieli zaznać ci, przeciwko którym prowadzono śledztwo. Reżim ostry i bezsensowne szykany. No, zarzucenie worka na głowę i bicie w pośladki premiera Witosa było działalnością złej miary, złej skali, która przyniosła Piłsudskiemu znacznie więcej minusów niż plusów. Sprawa tak zwanego Brześcia zaczęła budzić niebywałe protesty w całym społeczeństwie, łącznie z tym, że kilku najbardziej prominentnych Piłsudczyków wycofało się z poparcia dla niego i dla jego obozu politycznego.
Siedzimy na dwóch stołkach.
Józef Piłsudski miał skłonność do wyrażania najgłębszych myśli politycznych za pomocą jakby aforyzmów. Powiedział kiedyś:
Siedzimy na dwóch stołkach. Trudno powiedzieć, z którego spadniemy najpierw, ale mamy około pięciu lat na względną swobodę manewru. Co będzie dalej, nie wiadomo.
niewygodnie siedzieć na dwóch stołkach, ale przede wszystkim niebezpiecznie. Piłsudski miał tego pełną świadomość. Polityka normalizacji stosunków z sąsiadami, bardzo korzystna oczywiście dla Polski, była polityką tymczasową, była polityką o krótkim dystansie chronologicznym. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku marszałek mówił, że około trzydziestego ósmego roku sytuacja skomplikuje się i dojdzie do wojny. Pytanie, na której granicy. I w tym celu w roku trzydziestym czwartym zwołał coś w rodzaju wielkiej gry wojennej, czy wielkiej narady sztabowo-politycznej, na którą zaprosił całą czołową generalicję i kilku najwyższych urzędników Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Mieli odpowiedzieć na pytanie, który z dwóch potencjalnych przeciwników, a sąsiadów, Niemcy czy Rosja sowiecka, będzie niebezpieczny wcześniej i dlaczego. Większość uczestników wskazywała na Rosję sowiecką i słusznie. trzydziesty czwarty rok, przypomnijmy, porównując potencjały Rosji i Niemiec, to okres po zakończeniu kolektywizacji, po zakończeniu tak zwanej pięciolatki, po wybitnym wzmocnieniu przemysłowym Rosji, zwarciu szeregów wewnętrznych. To okres przed Wielką Czystką, która z kolei Rosję osłabiła. I dopiero pierwsze miesiące po dojściu Hitlera do władzy. Reichswehra jeszcze nie przekształcona w Wehrmacht, Niemcy jeszcze ciągle zdemilitaryzowane. Hitler, który szczerze zresztą składał wszelkie przyjacielskie wyrazy pod adresem Polski, wysuwał koncepcję nawiązania bliskich, nawet bliższych stosunków, niż wskazywałby na to układ o nieagresji. Ten stan rzeczy, jak należy sądzić, utrzymał się do trzydziestego siódmego, trzydziestego ósmego roku. Wtedy dopiero ta sytuacja zaczyna się zmieniać.
Wielkim błędem zatem, który robiło wielu historyków, a niemal wszyscy publicyści, jest oskarżanie Piłsudskiego, że nie przewidział w roku trzydziestym czwartym czy piątym, w roku swojej śmierci, za cztery lata Hitler rozpocznie wojnę z Polską. To było nie do przewidzenia. Abstrahując od tego, że Piłsudski inaczej pewno poprowadziłby politykę polską wobec Rzeszy i być może wojny by uniknął. Natomiast wracając do sytuacji z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego, dopuszczał i brał pod uwagę tymczasowość tej sytuacji. Ale co Polska zyskiwała na tym? No przede wszystkim spokój wewnętrzny, możliwość zabrania się za reformy kardynalne wewnętrzne. No to przecież dzieckiem Piłsudskiego w sensie koncepcji jest Centralny Okręg Przemysłowy, realizowany już po jego śmierci. Dzieckiem Piłsudskiego jest wielki program modernizacji armii polskiej, który zaowocował tym, że w roku trzydziestym dziewiątym mieliśmy naprawdę dobre i nowoczesne wojsko. Notabene wojsko do trzydziestego ósmego roku, które wroga widziało przede wszystkim i słusznie na wschodzie i tego wroga i w trzydziestym dziewiątym roku na wschodzie mogłoby powstrzymać. To, że nie powstrzymaliśmy Niemców w roku trzydziestym dziewiątym, to już jest zupełnie inna historia.